Ten będzie teraz. A spróbuj nie trafić w piłkę. Co on zrobił? A spróbuj nie trafić w piłkę. I witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Rocket League. Jak widzicie, nie gramy zwykłego Rocket League'a, a tym razem w eventowy tryb. Pocisk naprowadzający. Ponieważ zaczynamy Halloween! Tak jest. I tym właśnie akcentem rozpoczniemy Halloweenowy event i tydzień zarazem, w którym będą przez cały tydzień horrorki na tym kanale. Właśnie myślałem, że nie trafi mój teammate. Ale mu się udało. I właśnie strzelił samobója. Wow. Wow. Jeszcze to wygramy. A, nawet nie musiałem wylatywać. To jest za wysokie. To znowu nie wejdzie. To też nie wejdzie. No i właśnie takim sposobem odrobiliśmy straty. Właśnie tym najgorszym możliwym sposobem dla przeciwników. Po bramce samobójczej. Trochę nie w tą stronę, ale dobra. Trafiłem ją jakimś cudem. Dobra, tego nie wejdzie już na pewno. To tym bardziej nie wejdzie już na pewno. A to wejdzie! <laughs> I to jest Oj. Nieładne tutaj nazwy padają, więc trzeba to pominąć. Jop. I jest ładna brameczka po raz kolejny. <laughs> 3-1. Gość ma strasznego niefarta, że miał frajerskich teammateów, że tak powiem. No ale trudno, zdarza się. Oj, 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 to już jest koniec. No już jest po meczu tak naprawdę, chyba że dołączą do niego jacyś normalni teammateci. Ale ciężko to widzę. No i jest brameczka. Zakończmy ten mecz właśnie tym oto akcentem. <laughs> Także czas na drugi meczyk, w którym rozwalimy kolejnych przeciwników, więc zacznijmy. Już za chwilę.
No i jesteśmy z powrotem, drugi meczyk. Tym razem znowu zniszczymy swoich oponentów, bo jak żeby inaczej. No więc, oczywiście jedyna taktyka w tej grze, wysać, bo nie potrafię grać. O, było blisko, by the way. No i właśnie tym się kończy. Tym się kończy, jak jeden wyjeżdża, kurna. No ale to był farcik akurat. Ale wciąż zasłużenie wygrane. No co oni zrobili? A, tak w razie co se poleciałem. Nie będzie, nie będzie, nie będzie, spokojnie. Tego też nie będzie. Spokojnie, póki co obijają sobie i sami się zaraz nabiją, jak tak dalej pójdzie. No ja pierdzielę, co oni zrobili? No zajmują miejsce i wejdź tam podskocz, no. Jeszcze mnie odepchnął tam. Podskoczył i zablokował wszystko. No daj pan spokój. Oj, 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 to prawie siadło. Prawie było dobre. No ten co mi się tu pierdziela. No jak to w górę poleciało? To cholery. No i pięknie, tak miało być. Sami siebie pokonają, jak tak dalej będą grali. Zostało jeszcze 3,5 minuty. No nie pchaj się, kasztanie. Uff, to był fart. No, na szczęście ja nie musiałem tego bronić. Oj, komuś się nie udało połączyć. A tym razem leci piłeczka i jest brameczka. <laughs> Niestety nie trafione. Tym razem też nie wejdzie. No właśnie to jest to, jak się pchają. Właśnie tak się to kończy, jak się pchasz. Ale trudno, ja i tak tu się postaram o najwyższy możliwy wymiar kary dla przeciwników. Wszyscy skończą marnie. No chyba, że będziesz piłkę odbijał tak po ziemi, żeby łatwo było obronić, no to wtedy nie.
Oj, to też ładnie poleciało. A to jest średnie. Ja pierdzielę, jakby to wlazło. Niepotrzebnie, niepotrzebnie, niepotrzebnie. O jeny! Czemu ja tak pojechałem dziwnie? Uratowałem. Jakoś dziwnie się ona odbija strasznie. Oj, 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 fiolecik poleciał. Uuu, jak mnie wydupcył mój teammate. I skończone! Uuu, jakimś cudem to broniłem, a było w bramce. Oj, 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 no! Co on mi zrobił? Wytycznym. A tu nie, fart straszny, że ten słupek padł. Nie wejdzie. Tu by było, gdyby nie obrona. Dobra, wybronione na szczęście. Tu jest źle, tu jest źle, tu jest źle. Dobra, wybronione. Nie! Fucking hell. <laughs> Czas na dogrywkę. Bez dogrywki to by było smutno. Ale jeszcze ostatnią obronę, kurwa, w meczu zrobiłem. Dobra, tym razem ładniej leci. Ach, niestety. Proszę, proszę, siądź. Oj, oj, oj. Wybronione po raz kolejny. Ten będzie teraz. A spróbuj nie trafić w piłkę. Co on zrobił? No i koniec. Teraz już nie ma zmiłuj. Jest śmierć albo śmierć. Nie no, już się boję naprawdę, bo oni tak ledwo co trafiają.
Dobra, obronione. Jest, udało mi się. Tak jest! Tak jest! Wygrana! A, warto było się poświęcić. Zaufałem swoim teammateom, zaufałem. I skończyło się niesamowicie dobrze dla naszej drużyny, bo po dogrywce 5-4. Tak jest! <laughs> Piękny mecz z zakończeniem MVP-owskim Kokido. Tak jest. Jeszcze otworzymy na koniec sobie paczkę. I tym zakończymy nasz halloweenowy chapter w Rocket League'u. Niestety, pizzę dostaliśmy. Więc chyba czas iść zjeść pizzę trochę. Także ja się z wami żegnam i to by było na tyle, więc kurwa nie.